My właśnie szykujemy się na naszą wycieczkę do Dubaju, po Dubaju, nowoczesnym Dubaju. Zdecydowaliśmy się na przewodniczkę, Polkę, która tutaj mieszka od ilu lat? Od kilku lat. <laughs> Precyzyjna informacja. No, my, mówiłeś, że... Wydawało mi się, że mówiłeś, że od siedmiu czy ośmiu.
Nie pamiętam. Dobrze, dla potrzeb filmu dwadzieścia cztery lata tu mieszkam.
<laughs> dwadzieścia cztery lata to ona pewnie będzie miała. Gotowy jesteś, Leon? Spakowałeś wszystkie niezbędne zabawki? Leoś? Tata już jest gotowy.
Dawaj, no tu już możesz zejść.
Tata się wystroił w koszulę. Ja specjalnie na tę okazję kupiłam sobie sukienkę, ale jeszcze nie wiem, jakie buty założę. Ciocia Monika jest w łazience. I zaraz pokażemy, jaką sukienkę założy ciocia Monika. Zdradzę, że będzie to sukienka z na oko. Zgadza się?
Co?
Sukienka.
Co?
Na oko.
Moja?
No.
I na oko i bez blasku.
I co?
Bez blasku.
Na oko i bez żelazka. O, a Leon podgląda ciocię Monikę. Idziemy się szykować, bo mamy mało czasu. Zobacz, co ciocia Monika robi. Zobacz. Daj jej mamę klapka. Swój mamę klapka. Dasz radę? Spróbuj.
Dobra, już mi się znudziło. Siema. Are you ready? To ja mam założyć?
Chodź, bo ja jeszcze nie wiem, co, jakie buty zakładam. O, jest i ciocia Monia i sukienka z na oko. Z na oko i bez żelazka.
Tak, ona się jakoś ładnie nazywa, Sycylia czy coś.
A ja nigdy nie pamiętam, jak się te sukienki nazywają. I jeszcze nie zdecydowałam. Będziemy bardzo ładnie wyglądać.
I to jest e, naturalny turban e, ten, Dubaj.
Tak jak i mój naturalny lok. Czy gotowi na nowe przygody?
Yep.
Ciociu Moniu, pokaż się, zaprezentujmy się. Widzicie, my jesteśmy <laughs> zawsze dopasowane.
E, szanujemy kulturę.
Ja to nawet mam sukienkę y, pod kolor paznokci. Ciocia Monia, może nie?
Pod kolor duszy.
A, <laughs> ale pod kolor dusz. Gotowi?
Yep.
Idziemy. Kto tam jest? Leoś? Ja. Leon. Ciociu, opowiedz, gdzie będziemy dzisiaj? Co będziemy widzieć?
Wszędzie. Dziś będziemy zwiedzać Dubaj. Nowoczesny Dubaj. Więc będziemy na Palm Jumeirah, będziemy w Dubai Marinie, będziemy pod Dubai Mallem robić sobie zdjęcia na tle najwyższego budynku świata, którego nazwy nie potrafię wymówić, więc unikam.
<clears throat> W du- przepraszam, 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 przepraszam. W Dubai Mallu będziemy, kochana, na zakupach.
O tak?
Kupimy sobie albo skarpetki.
Waciki. I patyczki do uszu.
Skarpetki tu na dłużej wystarczą.
Tak.
Idzie tata.
I gdzie jeszcze będziemy?
Na ramce. Na frame'ie.
Na ramce, będziemy na Dubai Frame'ie i na pewno nie będziemy na Dubai Zipline, bo nie działa i nie będziemy też na kole, bo też nie działa.
Tak.
A wszędzie indziej będziemy.
Jeżeli coś będzie fajnego, to będzie oczywiście nasza zasługa, a jeżeli nie, to kto organizował tę wycieczkę?
Bez pokazania palcem.
Jesteśmy właśnie pod Frame. Dubai Frame to się nazywa, tak. Yy, Dubai Frame.
Dubai Frame.
I będziemy tu wchodzić. Niestety nie mogliśmy wziąć wózka, ale on nam zasnął. Idzie na rękach u taty.
Mega dzielny.
Robi wrażenie. Co ciekawe, Dubai Frame w sumie nie ma żadnego innego celu, jak wyłącznie e, jest to po prostu wieża widokowa. Ale robi wrażenie. Dubai Frame jest pokryte podobno osiemnastokaratowym złotem, także
Taki kolor to nie tylko kolor.
słuchajcie, nic, tylko przyjść i kawałek odłupać.
Gdzie?
Nasz dzielny turysta.
Gdzie on idzie w loko?
Czekamy na windę. Ile tu jest pięter?
Nie wiem. Jest dużo. Na pewno wy...
Moniu, miałaś być moim przewodnikiem i ciekawostką chodzącą.
Na pewno wyżej niż Pałac Kultury.
To będzie przezroczyste?
Wiem. Tak.
Chyba tak.
Podłoga jest przezroczysta. I jak chodzisz, to pęka.
Ja pierdolę, ja już nie chcę skakać.
Przestań.
Rafał, jak się boisz?
Ładnie się było tak śmiać ze mnie, jak byłam na Abrze? Ładnie?
No co? Przecież to jest w windzie.
Bo jak to ja muszę przejść całą tą?
Tak.
Tak, bo winda jest z drugiej strony powrotna.
Zaraz drugą.
Naprawdę?
No.
Nie, no przecież tu na pewno mogę wrócić.
<laughs> To przestań.
Oby tylko to się kurwa nie zmieniło pod nami.
Przestań.
I przezroczysta podłoga. Jeszcze w chuj.
I co, jestem dzielna, Moniu?
Tak, jesteś bardzo dzielna. Nie będę pokazywała palcem, bo to nie jest.
Nie muszę. Nie muszę pływać na Abrze.
Pan też się boi.
Co?
Pan też się boi.
I to jest tu?
Ocie.
Nie wiem, czy jestem w stanie.
<laughs> Rafał, tak zrób.
Poczekaj, pani, pani zrobi zdjęcie.
Tak.
Marta idzie, ja też idę.
Uwaga, idę. Idę.
Ale nie widać, że idziesz po tym, tak nie widać.
No bo tak bardzo nie mogę iść po tym.
To nie oddaje dramatyzmu.
Idę.
Da się to jakoś tak oddalić? O nie.
Nie.
Patrzcie teraz.
Stoję tu. Ja przeszłam tu. Mężu, zobacz.
Rafał jest w bezpiecznej odległości pięciu centymetrów od krawędzi.
Do żony! Chodź do żony! Możesz iść po tym. Chodź! Nagramy to! Chodź do mamy!
Przecież jasne, że pójdę, no.
No chodź! Szybko to zrób. Brawo! <laughs> Piątka mężu.
No, nie.
Buziaczek dla żony?
Weź się odwal.
<laughs>
Po pierwsze, no bo tak nie pękło od razu, bo jest takie ten, a po drugie tam jest jeszcze jedno. Więc bylibyśmy uratowani.
Także tak od razu nie spadniemy. Chciałam przejść po tym z moim mężem, trzymając się za rączkę, ale pozostało mi towarzystwo cioci Moni, bo mój mąż w pozycji bezpiecznej, ustalonej czeka na nas przy windzie.
Patrząc, jak masz u stóp cały świat.
Nie no, wszedł, mamy to nagrane.
Czasu nie mamy, jedziemy.
Już jesteśmy po głównej atrakcji y, ramki. Jestem zachwycona i przede wszystkim y, szczęśliwa, że jestem taka odważna i dzielna i że moje dziecko jest takie dzielne.
Fajnie. O. Nie ma, bo za mało byliśmy na górze.
Natomiast y, cieszymy się, na pewno Rafał się już cieszy, że jesteśmy po tej atrakcji.
Super.
Idziemy teraz jeszcze tylko przed y, Frame'a na zdjęcie i lecimy dalej.
Co?
Poczekaj, no.
Nabierałem was tak. Patrzyłem, czy się z...
Normalnie. Zobaczymy jeszcze, jakie zdjęcia będziesz miał. Jak stoisz tam.
Dzielny byłeś. My jesteśmy właśnie na Marinie w Dubaju. Jest tu absolutnie przepięknie. Ja kocham takie duże miasta, wysokie i czuję się tu fantastycznie. Myślę, że to jest jedno z tych miejsc, gdzie mogłabym mieszkać. Oczywiście jego kultura może niekoniecznie, ale w gruncie rzeczy bardzo mi się tu podoba i jest fajnie. Pięknie. Zobaczcie tylko te widoki. Wow, niektórzy dobrze czują się w lesie. Ja dobrze czuję się właśnie wśród takich widoków.
Wow, podoba ci się?
Lexus jedzie, wow.
Loda chyba bym nawet zjadła.
Zobacz.
Eee, z mleka wielbłądziego.
To jednego.
Weźmiemy jednego na pół?
Tak.
No a dogadamy się do smaku? Bo on chciał biały albo czerwony.
No. No to białe albo czekoladowe, no.
Waniliowy.
To jest z tego?
Kamelego mleka.
Ja też chcę jednego.
Bo my chcemy tak dla spróbowania.
Teraz spróbować. Ale wiesz co?
To waniliowe czy czekoladowe? Monia?
Yy, ja bym no, chyba białe.
To weźmy jedną kulkę pistacjowego.
Dobra, to my jedną waniliową na pół, a ty pistacjową. Fajne to było, że można było spróbować. Uniknęłyśmy może...
No.
Ta wanilia, to truskawka była niezła, ale wanilia faktycznie.
Taka była...
I jedną kolę Rafał chciał, tak? Wezmę mu zero. Zdecydowaliśmy się spróbować lodów z mleka wielbłądziego. Pani nawet pozwoliła nam mm, spróbować smaki. Rafał wziął pistację, a my z Moniką na pół czekoladę. Dziwne. Smakują inaczej. Only mango. Co?
Musisz to wziąć. Nie.
No, for him. <laughs>
Nie, Marta.
I pan sobie będzie ze mnie jaja robił po prostu.
Ja już nie chcę. <laughs> Dobre to było, co? Aż się dziecko nam uśmiało.
Ten?
Mhm.
To jest jego młodszy brat, który w tej chwili de facto sprawuje władzę już, bo on jest
No tak zły charakter wszystko.
Mhm.
no już starszy i schorowany. To jest nasz obecny premier.
Aha, czyli pre...
Emir e, Dubaju.
Dubaju.
Ci są od Abu Dhabi. A to jest jego syn, czyli jego następca.
Hmm.
Oni tu mają wszystko. To jest y, lodowisko w centrum handlowym. Jesteśmy w Dubai Mallu i mają tutaj akwarium, które mogliście przed chwilą zobaczyć, a teraz mm, jesteśmy tuż przy lodowisku. Teraz jesteśmy, wyszliśmy poza Dubai e, Mall, jesteśmy na tle, nie złapiemy chyba nawet Burj Khalify i przyszliśmy na pokaz fontan.
Jest,
Jest to dosyć tutaj mm, popularna atrakcja, no nie mogliśmy e, tego pominąć. Dodam także, że nie jest to ostatnia nasza atrakcja e, w sercu Dubaju. Z ciekawostek możemy Wam powiedzieć, że tutaj tak naprawdę trudno mówić o centrum. Nasza przewodniczka powiedziała, że jest kilka centrów, no bo można uznać, że to jest centrum, że Marina to centrum, że Palma to centrum. Także jeszcze jutro jedna nasza atrakcja we dwoje.
Dwie. Być może dwie.
Tak, no ale taka jedna romantyczna we dwoje. Ciekawa jestem, czy się domyślacie, co to może być. A tymczasem zapraszamy Was na pokaz fontan w Dubaju.